Proszę Państwa, rusza właśnie akcja Adoptuj Warszawiaka. Bardzo ważna i piękna akcja. To jest Heniek. Bez względu na to, jakie mamy warunki mieszkaniowe, możemy mieć psa. Najważniejsze jest, żeby mieć dla niego czas. Ja mam pracę, która jest nieregularna, która jest wyjazdowa. Tego jest dużo, bo to jest i teatr, i rzeczy poza teatrem. I moja rottweilerka ze mną wszędzie jeździła. Pies się przystosowuje. Pies właściwie tak wrósł w ten biotop ludzki, że to jest nieprawda, że w domu z ogródkiem to pies się czuje lepiej. Pies się czuje lepiej w zależności od tego, ile czasu człowiek ma dla niego. Psy w domach z ogródkiem też potrzebują spacerów, ale ludzie uważają, że skoro on ma ogród i biega, to już nie powinien wychodzić. Ale dla niego to jest tak samo zamknięcie. Jeżeli on nie ma możliwości wyjścia z człowiekiem, że człowiek jemu wyłącznie poświęca czas, że się razem bawią, że coś takiego, to dla niego nie ma znaczenia, jest samotny. Namawiam Państwa do przyjmowania psów pod swój dach, żeby z nimi, powiedziałbym, dzielić życie. Oczywiście to nie jest tak, że mamy go traktować jak człowieka, ale jak członka rodziny, kogoś bliskiego. I buduje się coś takiego niezwykłego w relacji między człowiekiem a psem, czego nie można zbudować między samymi ludźmi, ponieważ ludzie do siebie podchodzą zawsze krytycznie, a pies człowieka akceptuje bezkrytycznie, bezwzględnie. To uczy.